Pojawiam się u Państwa rano, żeby przypomnieć, że przed nami dziś wieczorne spotkanie. Spotykamy się o godzinie dwudziestej trzydzieści, a na pokładzie Rozmawiam, bo lubię pojawi się Aleksandra Sileńska razem ze swoją książką zatytułowaną Bliska sobie – Jak zostać swoją przyjaciółką. Aleksandra Sileńska jest psycholożką, jest autorką bloga Mama Terapeutka i od razu chcę Wam powiedzieć, że w tej lekturze odnajdą się nie tylko mamy, ale również takie kobiety jak ja, czyli kobiety bezdzietne. Od razu chcę Wam powiedzieć, że bardzo dużo pytań, które znalazły się w książce, mnie zatrzymało, a wśród wielu z nich było to, które pozwólcie, że teraz przekieruję w Waszą stronę. No to moje drogie, ile decyzji w życiu podjęłyście z poziomu lęku, bo tak wypada, bo tak trzeba, bo ktoś czegoś od Was oczekuje, a ile decyzji życiowych wypływało z poczucia Waszej wolności, że tak chcecie, tak wybieracie. Przyznaję, że to jest jedno z pytań, które cały czas we mnie pracuje. Zostawiam je tutaj i wieczorem obiecuję, że ten wątek na pewno będziemy kontynuować. To jest książka, w której bez wątpienia swoje emocje, bardzo zróżnicowane, odnajdą też y, oczywiście mamy. I bardzo chciałam y, Aleksandrze Sileńskiej podziękować za taką szczerość, która jest obecna w tej książce, bo ona pisze wprost, że macierzyństwo oczywiście dla wielu kobiet wiąże się ze spełnieniem, z miłością, z radością, ale też nie wyklucza takich emocji jak frustracja, złość, ogromna tęsknota za samym sobą. I jest też taki fragment, do którego się uśmiecham, bo Ola pisze wprost o czymś takim, że można tęsknić za tym, żeby zamknąć się na piętnaście minut solo w łazience. I ja dokładnie pamiętam opowieść mojej koleżanki Gosi, która pewnego dnia zadzwoniła do mnie i powiedziała: siedzę w łazience, zamknęłam się przed swoimi dziećmi i jem sama czekoladę. I to był taki symbol wręcz wyszarpywania jakiejś drobnostki, jakiejś własnej przestrzeni, odzyskiwania kawałeczka swojego życia. W swojej książce poprzedniej Aleksandra Sileńska, myślę o zaopiekowanej mamie, napisała, żeby zawsze zaczynać od siebie. W tej drugiej książce przeformułowuje to stwierdzenie i mówi: zaczynaj zawsze od siebie, a jeżeli to nie jest możliwe w danym momencie, no czasami tak jest, to wracaj do siebie. Może nie cytuję teraz dosłownie jeden do jednego, ale mam wrażenie, że oddaje sens tej wypowiedzi. I między innymi o tych powrotach do siebie jest ta książka. Szalenie istotny jest też moment poukładania w sobie trudnych emocji. Ola pisze w którymś momencie takie bardzo ważne i mocne zdanie, że weszła w swoje macierzyństwo, cytuję, cytuję, workiem pełnym braków, z brakiem informacji o tym, jak bardzo może być ciężko i z brakiem świadomości tego, gdzie są jej granice. I taka opowieść o osamotnieniu, o poczuciu osamotnienia w macierzyństwie jest czymś, co bardzo mocno wybrzmiewa.
Szalenie istotny też wydaje mi się ten wątek, kiedy Aleksandra Sileńska pisze o tym, że bardzo często kobieta właśnie w tym momencie, kiedy staje się matką, kiedy wchodzi w nową rolę, zaczyna też dużo mocniej, dużo wyraźniej widzieć wszystkie rzeczy, które sama jako dziewczynka dostała w dzieciństwie, ale również te rzeczy, których nie dostała. I tu pojawia się kolejny ważny wątek, myślę, że znany wielu osobom, które są w terapii. Ja to nazywam takim konfliktem lojalności, że na początku ludzie mają duży problem, żeby opowiedzieć o tym, czego nie dostali na przykład od rodziców, bo mają takie poczucie, że występują przeciwko nim, a na przykład rodzice też mieli deficyty. Okej, to można zrozumieć, ale też trzeba dać sobie przestrzeń do nazwania pewnych rzeczy, również do nazwania tego, czego się nie dostało i poukładania w sobie tych trudnych emocji, odczucia jakiegoś rodzaju rozczarowania czy straty i o tym też w książce Bliska sobie przeczytacie. Teraz przeglądam sobie swoje notatki na dzisiejszy wieczór, bo też wierzę w to, że każdy i każda z Was będzie sobie filtrował tę książkę przez siebie, przez swoje własne doświadczenia, przez wrażliwość i znajdzie fragmenty swojej codzienności. Zresztą w tej książce jest opowieść o takiej wspólnocie doświadczenia. Jak cenne jest to, żeby znaleźć fragmenty swojego życia w cudzej opowieści. Wtedy jakoś czujemy się mocniejsi, czujemy się częścią jakiejś większej całości. Zanotowałam sobie też takie zdanie, które Aleksandra Sileńska zabrała z książki Sheryla, Sheryl Sandberg i Adama Granta. Bardzo jakoś mocno to zdanie również we mnie zagrało. Kiedy cierpimy, pragniemy pewności dwóch rzeczy. Że mamy prawo tak czuć i że możemy liczyć na wsparcie. I w dużej mierze ta książka jest opowieścią o wsparciu, którym możemy być dla innych, a jednocześnie o to wsparcie możemy prosić. Bardzo lubię też i chciałam podziękować za przypomnienie. Wydawałoby się rzeczy oczywistej, ale ja mam wrażenie, że pewne zdania musimy na głos powiedzieć sami, same do siebie, albo usłyszeć od kogoś, żeby one miały taką moc uwalniającą. Ola pisze, nie oczekuj, że zrobisz bezbłędnie coś, czego dopiero się uczysz. No i faktycznie my żyjemy po raz pierwszy. Nikt z nas nie ma doświadczenia, że jesteśmy tu po raz drugi czy trzeci na tym świecie. Więc skoro jesteśmy po raz pierwszy, mamy prawo się mylić, mamy prawo nie dowozić. I to jest jedno zdanie, które trochę tak jakby ktoś mi wyjmował cegłówkę z plecaka, ten ciężar po prostu z pleców spada i jest lżej, nawet jeżeli tylko przez chwilę, to jest to cenne. Zaznaczyłam sobie też rozdział dotyczący tego, dlaczego mamy problemy na przykład z odpoczywaniem, że nie potrafimy tego robić. Zastanowimy się też nad perfekcjonizmem, z czego on wynika, gdzie są jego korzenie, no i co z nami ten perfekcjonizm robi, a nie robi z nami najlepszych rzeczy, więc o tym też na pewno sobie dzisiaj wieczorem porozmawiamy. Bardzo ważny rozdział dotyczy też lęku. Założę się, że po drugiej stronie jest mnóstwo osób, które z lękiem się mierzą.
Aleksandra Sileńska też pisze o tym, że często ten lęk jest jeszcze mocniej odczuwany w momencie, kiedy wchodzimy w nową rodzicielską rolę. No i pojawiają się różne taktyki, też takie taktyki ucieczkowe. Ja mam wrażenie, że ucieczka od lęku powoduje, że on tylko wraca ze wzmożoną siłą, więc tym lękiem mm, trzeba nauczyć się żyć, spotkać, oswoić. I bardzo bliskie jest mi zdanie, które Ola Sileńska mm, cytuje. To jest wypowiedź Rona Pottera Efrona. Nigdy nie zrozumiesz wiadomości, jeśli nie wysłuchasz posłańca. Więc ten lęk jako posłaniec przynosi ze sobą bardzo konkretną wiadomość, ale żeby ją odczytać i zrozumieć, trzeba się zatrzymać i zmierzyć się również z tym, co jest niekomfortowe. Porozmawiamy sobie dzisiaj o dwudziestej trzydzieści też na pewno o tej różnicy pomiędzy spełnianiem oczekiwań a spełnianiem swoich potrzeb, bo często w ogóle jesteśmy w takim momencie życia, że nawet tych potrzeb nie potrafimy nazwać, więc do tego trzeba wrócić. Pogadamy o tym, jak dobrze jest bardziej być, a mniej robić. I bardzo lubię też takie zdanie, że wdzięczność jest jedną z dostępnych dla nas opcji. I po tę wdzięczność można sięgnąć w zasadzie w każdej sytuacji. Nawet kiedy życie nas przygniata, to uzmysłowienie sobie, ile rzeczy jednak w tym całym zamieszaniu mamy, które wcale nie są oczywistością, bo wcale nie musiały być naszym udziałem, że to też jest coś, co bywa bardzo uwalniające. Dopuścimy dzisiaj do głosu bardzo różne emocje. I bezradność, i bezsilność, ale też radość i przede wszystkim to wsparcie, bo czasem sami i same się zamykamy w takich więzieniach własnych przekonań. Bardzo też lubię opowieść o limitach decyzyjności. To jest coś, co jest mi bardzo bliskie, co się za tym sformułowaniem kryje. Opowiemy dzisiaj wieczorem. Aleksandra Sileńska ze swoją książką Bliska sobie, jak zostać swoją przyjaciółką. Dzisiaj na pokładzie Rozmawiam, bo lubię. Czekamy na Was o dwudziestej trzydzieści. Do zobaczenia.